Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w War of the Worlds. Nazwa, jak i sama gra, jak możecie widzieć w tle, nawiązuje do filmu o tej samej nazwie. E, Co się tu robi? Po prostu strzela się do robotów, e, w nawiasie kosmitów. No i po prostu zdobywa się expa, a przez expa zdobywa się różne uzbrojenie lub nawet i pojazdy. Są tutaj nawet dostępne helikoptery i chyba samoloty, ale nie jestem pewien. Em, ale też można być właśnie tymi tripodami, bo to się nazywają, ci kosmici się nazywają tripody i o właśnie, można nimi grać, tylko ja nimi nie zagram, bo jak sprawdzałem, nie da się na konsoli, więc no niestety bardzo za to przepraszam, ale mam nadzieję, że nie będzie to aż tak bardzo wy-, y, wadzić. Zobaczyłem tą grę na TikToku i postanowiłem, że ją po prostu nagram, ocenię i zobaczę, jak wygląda, a jak na razie widzę, że wygląda <laughs> niesamowicie, tak szczerze. No, fajnie. Ogólnie może to być gra, która może się niektórym nudzić, bo nie widzą sensa, sensa, sensu grania w to, e, ale to już zależy od preferencji po prostu. No i sądzę, że jest to super gra, oczywiście do grania. E, no tylko właśnie zależy od człowieka. Ale dla mnie na przykład ma to super klimat i super się w tym gra jak na razie. Grałem coś wcześniej, muszę przyznać, e, po prostu na innym koncie, ale grałem i muszę właśnie przyznać, że jest to dla mnie bardzo fajne i s-, s-, po prostu sprawia mi to wielką satysfakcję, jak słyszę te wszystkie dźwięki. Nie wiem czemu, ale tak mam. Em, I co? Chcę wam zademonstrować tą grę jak najlepiej. E, no i co? Widać tutaj tripod mnie zabił. Nawet nie zdążyłem wszystkiego opowiedzieć, ale co? Kurde, tutaj... No, ciekawa sytuacja. My jesteśmy pomiędzy dwoma tripodami. No, jako... Dobra. Szczerze, liczyłem na to, że zginę. Bo, no kurde, tutaj ciężko jakby... Jako cywil to niezbyt jest przyjemnie, ale dobra. Lecimy dalej. Tam widzę jakiegoś tripoda. Trzeba go przybić.
Dobra. Wejdźmy do tej chatki, bo ona mnie tak zastanawia na przykład. Kurde. Bo trochę przerażają mnie te dźwięki na, na dworze jakby... Może zgaszę latarkę? Nie wiem w sumie. Nie wiem. E, dobra. Kurde. Mam wrażenie, że on się zbliża i nie wiem właśnie, czy warto wyjść. Zobaczmy. Wychylmy tak. Okej. Nie wiem, ja go słyszę tak blisko, on jest tak daleko jednocześnie. Nie wiem, mnie to zastanawia. Ale spoko. O, trafiłem go. Jak zobaczycie, że w prawym górnym rogu zdobywa mi expa, to znaczy, że trafiam. <laughs> Tak od razu wam powiem. Nie, moim zdaniem jest bardzo fajnie. Okej. Zostanę obok tego zniszczonego helikoptera. Czuję się tutaj trochę bezpieczniej. O kurde. O nie, jasno się robi, oby mnie nie zauważył. Wow, to jest masywne. O kurde. Ale mi się to podoba, nie? Ja tylko czekam, aż odblokuję karabin czy R P G, no stary. Ale raczej więcej nie odblokuję w tej grze, jak na razie, no bo po prostu ciężko. Ale spokojnie damy radę jak najbardziej. Dobra. Wspaniałe są te dźwięki, naprawdę. Dla mnie jest to cudowne po prostu. Dobra. Eee, nie wiem, co tutaj robić. Może pójdźmy za nim? Nie wiem w sumie. On już tak się oddalił, a my go nie dogonimy na pewno. Kurde. Ale tu jest... Bardzo ładna ta gra jest. Bardzo ładna mi się podoba. Ogólnie jest, jest trochę gier podobne właśnie tej, czyli o War of the Worlds. Ale po prostu ta jest moim zdaniem najlepsza. O kurde. No. To jest potężne. Masywne. Podoba mi się bardzo, Boże. Jest to taka satysfakcja, Boże. Boże. Przepiękne. Dobra. Lecimy za nim. Muszę, muszę. Po prostu. Jest cudowne, Boże. Naprawdę. Jaram się tą grą. Bardzo mi się ona podoba i szczerze pewnie będę nią grał tak poza godzinami. Bo dla mnie jest ona po prostu mega przyjemna. Tutaj mamy znak stop, więc ciekawie.
Yy, no, zatrzymaliśmy się jak porządny obywatel oczywiście. Yy, idziemy dalej, bo nie ma co tutaj zostawać w miejscu, to prawda. Musimy iść strzelać do tych robotów, żeby zdobywać to expa i po prostu mieć więcej rzeczy. I co? Widzimy się za chwilę, jak tam do nich dojdę. Dobra, jesteśmy. Kurde. Tutaj właśnie widzę, już są tam jeden ten wcześniej co tam jest i tutaj przyszedł kolejny. No, chciałbym, ogólnie chciałbym wejść do tego miasta tam, ale to by było bardzo ciężkie, bo to nie wejdę jak tutaj stoją te dwa właśnie. Od razu mnie zauważą i zabiją, więc... O, niestety, nie da rady. Ale dobra. Kurde, ale co? Wygląda niesamowicie. Filmowo. O, i noc. Noc mi się bardzo podoba, jest to mega klimatyczne. Ale... No, bardzo klimatyczne. Właśnie tu są te statywy, jak się nazywają, ale ja nazywam je tripodami, tak jak z filmu. Yy, więc, no. Okej, mamy granat. No to jest akurat już plus. Mamy kolejną rzecz w zestawie, to mi się podoba. Co, no, musimy iść dalej. Nie zatrzymujemy się. Mało używałem granata ogólnie, więc no jakby... W ogóle coś mi się tutaj latarka zepsuła, ona nie świeci, nie wiem o co chodzi właśnie. Że świeci, ale to, o, widzicie właśnie? A tak świeci, ale coś, coś... Coś nie działa ewidentnie, nie wiem. Dobra, jakoś bardzo mi to raczej nie przeszkodzi w strzelaniu do kosmitów i obronienia naszej cudownej planety Ziemi. W filmie ogólnie spoilery, jeśli nie oglądaliście, to polecam, ale teraz spoiler. Yy, tripody umarły w ten sposób, że po prostu wyszły na powierzchnię i zabiły je bakterie na Ziemi, a nie ludzie, więc yy, no niestety my ich nie zabijemy, bo mają tarczę wokół siebie. Jak można nawet zobaczyć, yy, te pociski nie trafiają w nich, tylko w taką niewidzialną, niewidzialną barierę, więc no, niestety. W tym przypadku musimy obejść się smakiem zniszczenia takiego tripoda. One jedynie znikają, żeby po prostu inni gracze mogli się w nich wcielić, ale ogólnie no nie niszczymy ich tak naprawdę, nie? Więc yy, tak.
No, wygląda to bardzo estetycznie, no po prostu nie mogę obejść się smakiem widoku tego. Tymi dźwiękami. One są trochę, trochę głośne. Moim zdaniem nawet mają przestery, ale to po prostu już taka gra i jakkolwiek bym nie próbował tego usunąć, po prostu będą, więc no, niestety. To jest... Nie zauważ mnie. A jednak zauważył. No, myślałem. Się chciałem cieszyć. W ogóle nie rozumiem tej kwestii cywila. W sensie na cywilu dosłownie nie możemy nic robić. Mamy jedynie latarkę i to wszystko. I to nie wiem w sumie po co jest ten cywil, ale dobra, niech będzie. Tutaj mamy kolejnego. O kurde. To mi się podoba. To mi się podoba. Cieszy mnie to. O, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, tutaj możemy zostać. Gdzie on jest? Trafiliśmy. O, widzicie? Trafiłem tutaj i by się wydawało, że trafiłem w domek, ale po prostu jego tarcza. Teraz jestem tak blisko, że te pociski zatrzymują się w tym momencie, nie? To jest niesamowite. No. Cik. Ta burza w, jakby w tej grze nic nie robi, ale w filmie ona oznaczała pioruny, które po prostu zlatywały na ziemię i wsadzały kosmitów właśnie do tych wielkich maszyn i wtedy one wychodziły z ziemi. Tak było w filmie, a tutaj jest po prostu to dodane jako efekt, ale bardzo ciekawy smaczek. Yy. I no, no, widzimy się raczej za chwilę. Dzień dobry. Yy, ogólnie zginęliśmy. Tak. Yy, po prostu się jakby odwrócił i po prostu nas zabił i uznałem, że po prostu nie ma chyba sensu tego pokazywać. Yy, jesteśmy tutaj. Yy, tutaj mam na myśli, że nie wiem gdzie. Więc no, bardzo ciekawie. Dobra. Możemy go zabić. Czy zabić, przecież nie możemy go zabić. No dobra. W ogóle nie wiem, czy ten granat doszedł do niego. Mamy ten karabin w ogóle. Kurde. Kurde, ty. On teraz będzie nawalał tutaj. Się schować.
Aż nie mówiłem, aż nie mówiłem. Dobra. Nie, no to było akurat mocne. <laughs> To mi się podobało, to mi się podobało. Szkoda, że ogólnie tutaj nie mają... Znaczy nie wiem, jak to wygląda ogólnie, ale fajnie by było, gdyby te tripody lepiej widziały na przykład, by mogły widzieć przez ściany, to by było nawet ciekawe. Czy może trochę za mocne, ale by mogły od-, odpalić na przykład coś takiego. Albo na przykład by dostawały punkty, albo więcej punktów za zabijanie jakby cywilów w tej grze, frakcji cywilów. I po prostu wtedy jako cywil by naprawdę miało sens właśnie, to po prostu by, by był sens być cywilem, bo byś musiał uciekać non-stop praktycznie i by były takie, jakby wiesz, emocje. A tak to tak w zasadzie nic nie masz, bo masz to samo co wojskowy, tylko że po prostu masz, raczej nie masz uzbrojenia i w sumie bardziej na minus to jest niż na plus. Ale no dobra. My walczymy z tymi dwoma tripodami. Coś tutaj, <laughs> goście tutaj biegnie. To jest kozak, naprawdę. Okej. Okay. O, bardzo mu to robi, naprawdę bardzo <laughs> dużo, dużo mu to robi. Yy. Yy. No. No cóż. Sądziłem, że wiecie, jeszcze nie był odwrócony na maksa, więc y, sądziłem, że nie zabije mnie, ale no zapomniałem, że oni przecież strzelają tymi mackami. Nie. Trochę się z tym przeliczyłem. Idziemy dalej. Dobra, jesteśmy tutaj przy, jak to nazwać, mieście jakimś, czy wiosce, tak naprawdę nie wiem, co tutaj jest. E, jakieś domki po prostu. Powiedzmy, że w jakiejś miejscowości, gdzie y, powiedzmy jest cywilizacja, tylko że nie ma osób. Nie wiem. No to było szybkie. Co dopiero tutaj doszłem, ale dobra. Okej. O kurde, od razu jesteśmy na głębokiej wodzie. Idziemy do niego. Będziecie niszczyć nam ziemi. Tripody.
No. Nie będziecie niszczyć nam ziemi, lecz w zasadzie żaden pocisk do nich nie trafia, no ale to już mniejsza, tak? Liczą się chęci, pamiętaj. Liczą się chęci. No, o widzicie tam na, na prawo, na górze lata Helka. I ona na przykład może strzelać rakietami różnymi takimi. To jest bardzo ciekawe i fajne właśnie. Kurde, zbliża się tutaj. No wygląda szczerze przerażająco to wygląda. Ale z jednej strony ekscytująco. W ogóle y, mam w myślach nagrać Doorsy. Więc to by mogło być ciekawe. Nie wiem, czy przejście Doorsów, bo no, nie jest najlepszy. O kurde, co to był za skok? Nie wiem, czy to w ogóle widziałem nieraz, jak one tak skakają. Muszę przyznać, że to nie jest mój pierwszy raz, kiedy to widzę. Ale nadal nie wiem, czy to jest jakby jedna z ich opcji, czy to po prostu jakiś bug w grze. No cóż. Jak jest, to jest, no. Ciekawe na pewno. Znaczy, moim zdaniem byłoby to możliwe, żeby był taki skok. Chyba. Tylko nie wiem po co. Ale to spoko. Tutaj jest kolejny w ogóle przyszedł jakiś. Sporo ich się tutaj namnożyło. O kurde. Na kucaku teraz. Nie zauważy mnie na pewno. Szczególnie oni mają bardzo wysokie takie widzenie, nie? Oni bardzo... Oni te tripody widzą jak my normalni gracze, a to co my tutaj widzimy, to dosłownie widzą jak, nie wiem, jakiś, jakąś trawę dosłownie, nie? Jakąś taką małą, nieliczącą się trawę i to jest taka wielkość dla nich. To jest niesamowite, jak wygląda to ze jakby strony tripodów, ale no niestety nie mogę tego zaprezentować, bo jedynie gdzie się da to zaprezentować, no to właśnie na y, komputerze, laptopie. Lecz, o, ja mam słaby sprzęt na to. Eee, I no niestety nie zadziała to. Teraz trzysta sześćdziesiąt. Yeah, trzysta sześćdziesiąt non-stop. Nie mogę. To jest cudowne. Dobra, oni teraz idą gdzieś, to będziemy ich gonić, za chwilę się zobaczymy. Dobra, jesteśmy. O! Jesteśmy właśnie znowu w jakimś mieście. Nie wiem, co to jest, miasteczko bardziej. E, no na pewno jest to dużo budowli i w sumie jest to nawet ciekawie. To jest w ogóle bardzo dużo graczy, jak można zauważyć. Biegniemy z nimi. To jest taka nasza już armia. Stworzyliśmy własną armię. Zdobędziemy ziemię. A raczej <laughs> obronimy ziemię, bo już zdobyliśmy dawno.
No, teraz można do nich nawalać. Fajnie by było, gdybym miał tutaj jakiś helikopter, naprawdę. Przydałoby mi się to i bardzo bym to chciał. Ale no niestety e, są rzeczy, które nie mogę mieć. No ale cóż. No. No kurde. Nie skupiłem się na tyle. Chciałbym to grać. Chciałbym bardzo. Niestety nie mogę. To mnie tak boli. O! Od razu na respie był. I mnie nie zabił też od razu na respie. To kolejny jest. A nie wiem, czy my się zrespiliśmy w tym samym miejscu? Yy, kurde. No się skupmy. Nie, przerażający głośno są te dźwięki, dlatego tak pół na pół szczerze. W ogóle moja postać tutaj tak e, dziwnie wygląda. No come on. O! Paweł jeden. To jest niesamowite akurat. No ale no, kolejny na respie. No. Od razu akcja. Podoba mi się. Jest akcja, jest reakcja. Również, oczywiście. No i dobra, lecimy dalej. Niszczymy, nie niszcząc te tripody. Po prostu delektuję się nieraz tymi dźwiękami. One są po prostu niesamowite. Niesamowite. I ja jestem ogólnie fanem filmu ogólnie oryginalnego, czyli o War of the Worlds, czyli Wojna Światów, jeśli miałby to przetłumaczyć. No, to jest film z dwa tysiące piątego roku, ale bardzo fajny, muszę polecić. E, Warte obejrzenia, a tym bardziej jeśli wkręcicie się w ten, w ten tryb, no to tym bardziej lepiej obejrzeć sobie film. Dla samego wyjaśnienia, co tu w ogóle się dzieje, nie? Bo na początku w zasadzie trochę nie wiedziałem. Więc no. Okej. Jesteśmy tu. Dobra. Niedługo w ogóle zdobędziemy na tripoda. Tak nic to nam nie da, ale to możemy sobie zdobyć. Potem dla niego pięć tysięcy. No tak, tego niestety właśnie nie użyjemy. To tak boli mnie. Jakbym bardzo chciał to spróbować tym bardziej pokazać, ale nie jest to niestety możliwe, byście musieli po prostu popatrzeć. Jest dużo gameplayów ogólnie z tripoda na innych jakichś filmach na YouTubie. Ale niestety nie mogę zapowiedzieć żadnych.
No dobra. A moją końcową oceną tej gry no to po prostu dziesięć na dziesięć. Po prostu uwielbiam, wciągnąłem się w to, choć może ta gra nie wyglądać na taką, w którą można się super wciągnąć. I no to nie, zdecydowanie da się w to ciągnąć i tym bardziej jak zna się film i lore, no to jest już super. Tutaj strzelam sobie do jeszcze Triboda za pleców, yy, super zabawa, polecam. No i co? Yy, nic tu chyba więcej do dodania nie mam, sami widzieliście, jaka jest ta gra. Chętnie jakbyście napisali w komentarzu, jak wy ją oceniacie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!